Siema, tutaj EasyColer w następnym odcinku naszych przygód Minecraft Junior. Od ostatniego odcinka no prawie nic się zmieniło. Zrobiłem sobie tutaj taki pokoik i tyle. Zobaczę coś. Mhm. Dobra. Zobaczę, o. Dobra. Mm, dobra. Tutaj, o, iron. Mhm. Co zrobimy właśnie ten kilof z żelaza. Ja i pójdę sobie. Tu jak szukałem ostatnio miejsca na jakiś domek, to właśnie nie znalazłem. Szukałem i szukałem i nic. Ale teraz widzę. O, tam można zrobić jakiś spoko domek. Kurde, już. Nie spadał, bo za chwilę będzie tak samo jak wcześniej. Dobra. To... A, zobacz. Dobra. No to yy, na razie sobie zastopuję i yy, będzie nas do następnego dnia. Dobra, jestem po krótkiej przerwie. Wyjdziemy sobie na dwór. Oj, co jakieś lagi mam. O, teraz. A, kurde, było mi widać, sorry, sorry. A, tak wyszło. Dobra, wpadło to walić. O, jak wody. Będzie pić. Już mam. Już myślę jak budować. To zbuduję może jakie laboratorium. O! Zbudujemy tak fajnie, powiem wam. Fajnie to będzie wyglądało. Tylko materiałów dużo będzie trzeba. A szczególnie drewna. I kamienia też, ale na razie jest niepotrzebne. A i chciałem dodać sobie mini mapkę, ale nie działało. A z tym modem loaderem i Chyba. Dobra, idziemy dalej. Teraz tutaj, o. Chłopcze, o! Teraz mam górę. Tam zamieszkamy może. Dobra, idziemy, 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 idziemy. O, ale fajnie wygląda. Fajnie jak to wygląda. Mm, dobra, idziemy, idziemy. Ale musiałem sobie zrobić screena. Żeby mi tak tamta góra fajnie, fajnie wyglądała, no. A jeszcze fajnie. O, jeszcze lepiej. Tak. O, już mam. Jak to zrobimy to i jak. Sobie zrobię może wulkan. Taki fajny. Tylko nie wiem. O! Jeszcze. O, glina, glina, glina. Yeah, woo, glina. Uuu. Dobra, widzicie, że nie zbieram, ale to tam widzę właśnie. Oj! Szybko. A, właśnie dziękuję za zaproszenie. Yy, no jako gościa do filmiku. Tam nie pamiętam kogo. Może, a tam jakiś Falkuba, jakoś tam. Mamy go zasubskrybowanego. Jakby co. A jakby oglądał, to powiem mu. A dobra, nie. To kiedy indziej. Mm, no. O, zrobimy sobie łopatę. Fajną taką. Mm, o to. Tak, tak. Żelazo jest najlepszym takim materiałem też. Aj, nie to miałem zrobić. Ale dobra, przyda się. O, od razu szybciej. Tak, yeah. Tak, baby, yeah. Yeah, baby, yeah. O to chodzi. No. No, no, baby.
Dobra. Tak, tak. Teraz tu i mamy dużo gliny. Nie wiem po co, ale jest. Zrobimy może jakiś dom z gliny. Z cegieł. Dokładniej. Dobra, zostawimy sobie dom. O! Muszę zrobić screena, może na tapetę. E! Unikaj. O, dobra. Czekaj, bez barana. O. Taka pustynia. Sandstone może... O, tam jest glina, ale nie idę po nią, bo mi nie jest już potrzebna. No na razie. A nie, potem będę jęczał, że nie ma gliny. E. Dobra, idziemy dalej. O, ale, ale, oj, oj, a myślałem, a to tylko ta. O, jaskinia. Baran. Cześć, baranie. Pa, baranie. Ja se zrobię fort. Może taki, albo taki jak ma tam Peach w e, tam jednym z odcinków, co tam jest, Kanciastej Doliny. O! Tak. Teraz to. No, jeden z odcinków Kanciastej Doliny. Dobra. W następnym odcinku prawdopodobnie już będę miał tutaj zamek albo coś. Dobra, nara. Dzięki za oglądanie i zapraszam do subskrypcji. O, siemam. Właśnie chciałem przeprosić za krótkie nagranie, ale zapomniałem ogarnąć z czasem i w ogóle. Dobra, e, no to to tyle. Subskrybujcie i zapraszam do następnego odcinku. Nara. O, siemam. Właśnie chciałem przeprosić za krótkie nagranie, ale zapomniałem ogarnąć z czasem i w ogóle. Dobra, e, no to to tyle. Subskrybujcie i zapraszam do następnego odcinku. Nara.